Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela Nieba i Ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego Jedynego, Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, po popąckim piłatem, krzyżowanym, umarł pogrzebian, stąpił do piekiel trzeciego dnia, z martwych wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów, odpuszczenie ciała, zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoje jako w niebie, tak i na ziemi. Chlip nasz na i daj nam dzisiaj i prosty nam problemy nasi, jak i my oprościajmy obudowajców nas. I nie nas z spokółu, ale wyzwoli nas Mówmy się o pogłębieniu naszej wiary, nadziei i miłości. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona w żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Maty Boże, maluj za nas grzesznych, nyni i w godzinę śmierci naszej. Ami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona w żywota Twojego Jezus. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашій. Ам. Здороваш, Марія, Вас і певна Пан з тобою. Богословioności między niewiastami, błogosławiona od żywota Твоєго, Jezus. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Повойцю і синові духові святому, як було на початку, нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Rozważamy tajemnice bolesne, tajemnica pierwsza, modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. Panie, dziękujemy Ci za możliwość codziennej modlitwy, dziękujemy Ci za to, że nas tej modlitwy uczysz, dziękujemy za tą regularność, wytrwałość i za, i za to, że pokazujesz nam różnego rodzaju owoce naszej modlitwy. Ojcze nasz, któryś jest z niebie, imię Twoje, przyćplestwo Twoje, bądź pola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Bądź nasz na i nam wśród ludzi. Prosty nam prowany nas, i my prościajmy obnowacjom naszym. I nie nas uspokóż, ale wyzwól nas i Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona wód żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, mój zem nas Nyní w tej śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Czy ta Maty Matko Boża modliła się za nas Chrystus? W tej godzinie śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Czy ta Maty Matko Boża modliła za nas Chryszla. Młynie gdy nasze. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych. Młynie gdy na śmierci naszej, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych nyni i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiono od żywota twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, Matko Boża, nas i w naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiono obrzęd żywota twojego, Jezus. Pewta Maria, Matko Boża, molisz za nas rychło, nynii w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona w żywota Twojego, Jezus. Pewta Maria, Matko Boża, molisz za nas rychło, nynii w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona w żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl z za nas i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pawej Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i w każdym czasie, wiecznej. Amen. O Jezusie, прости нам. Молодь Рабу Ісуса, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь усі душі до неба, особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Таємниця друга, <kly> бічування Пана Ісуса. Pan Jezus ogromnie cierpi z cenobiczowania po jednym trudniejszych momentów Jego męki poprzedzającej śmierć. Jezu, daj nam cierpliwość, siłę do przetrzymywania różnego rodzaju naszych cierpień, zwłaszcza nieuleczalnych chorób, bólu. Naucz nas znosić te przeciwności, trudności i ofiarować za przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, imię Twoje, przyjdź, to Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Przyjmuj nas słusznie i daj nam, zgodnie. i prosty nam problemy nasi, jakim jakim mokrość, naszym. nasz, I nie obwoduj nas z pokusu, ale wyzwól nas do Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławiona od żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, maty Boża, módl się nas grzesznych, nienych w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławiona od żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, maty Boża, módl się nas grzesznych. Nyni i śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona w żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl się nas grzesznych, nyni i śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiona w żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl za nas grzesznych, Nyni i w godzinę na śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławioność między niewiastami i błogosławiona od żywota Twojego Jezus. Syta Maryjo, Maty Boża, mój za nas rizny. Nyni i w na śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławioność między niewiastami i błogosławiona od żywota Twojego Jezus. Syta Maryjo, Maty Boże, mój za nas rizny. Niniejszy godzina śmierci naszej, amen. Zdrowaś Maryjo łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiona błogosławiony żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych. Niniejszy godzina śmierci naszej, amen. Zdrowaś Maryjo łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiona owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych. Nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiona w żywota Twojego Jezusa. Święta Maryjo, Maty Boża, módl się nas wreszcie. Nyni godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiona w żywota Twojego Jezusa. Święta Maryjo, Maty Boża, Молися нас вішна, нині і година смерті нашої. Амінь. О віцю і синові духові Святому. як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Па нашого Ісуса. Прости нам наші гріхи, захорони нас в Вогню покальних. Запровадь всі душі до неба, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Та третя. Cierniem koronowanie Pana Jezusa. Panie, znowu cierpisz, znowu, znowu jeszcze jeden sposób cierpienia, jaki zadają Ci oprawcy. Panie, przepraszamy Cię za to, że my również często na wszelkie możliwe sposoby uprzykrzamy życie innym, zadając różnego rodzaju cierpienie psychiczne, duchowe, fizyczne. O Boże nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź w Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Ty, Boże słuszny, daj nam się w i wprost nam pomylmy nas, jakie i w mokrości, a nas. I my ale wyzwól nas i od Maryi Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona, owoc żywota Twojego, Jezus. Cześć, Maria, Matyłko, modliszyn nasz, róż. Nyni i wody na śmierć naszej. Zdravujesz, Maria, łaski pełna pan z tobą, błogosławionaś tu między niewiastami, i błogosławiona od żywota twojego, Jezus. Cześć, Maria, Matyłko, modliszyn nasz, róż. Nyni i wody na śmierć naszej. Zdravujesz, Maria, łaski pełna pan z tobą, błogosławionaś tu między niewiastami, błogosławiona od żywota twojego, Jezus. Maria, Matko Boża, módl za nas grzesznych, nynie w godzinę śmierci naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławiony urodziciel twojego Jezusa. Cześć ta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych, nynie w godzinę śmierci naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławiony urodziciel twojego Jezusa. Swata Maria, Matte Bosza, za nas, Vishna. Nyń godinę naszej Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami. Błogosławiona w Twojego Jezusa. Peta Maria, Matte Bosza, małyz za nas Vishna. Nyń i godina naszej Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, między niewiastami i błogosławiona w Twojego Jezus. Swięta Maria, Mate Boża, malyza nas Kriszta. Nyni i wody na naszej Ami. Zdrowaś Maryjo, łaski, pełna Pan z Tobą między niewiastami. Błogosławiona żywota Twojego Jezusa. Svata Maria, Mate Bosza, mali za nas Krysz. Nyni i Body w na naszej Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski, pełna Pan z Tobą, między niewiastami i błogosławiona od żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Matko Boża, nas śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławiona odżywota Twojego, Jezus. Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu, jak było na początku, nynie, czas, na wieki wieczne. Amen. O nasz Jezusa, czystym nam naszej ichie, zachorany nas w ogniu pekejmy. Zaprowadź u się do nieba, a usłyszymy Ci, które najbliższy potrzebuje Twojego mądrego serca. Tajemnica czwarta, droga krzyżowa Pana Jezusa. Jezus bierze ciężki krzyż i wyrusza na ostatnią swoją wędrówkę. Ostatnią tutaj na ziemi, po to, by dokonało się coś niezwykłego. Panie, Naucz nas, że wszelkie wielkie sprawy, ważne sprawy, wielkie dzieła w naszym życiu mm, będą spotykać się z różnymi przeciwnościami, trudnościami, bo jeśli dzieło jest Boże, coś jest ogromnie ważne, potrzebne, to ono, tak jak i droga do zbawienia, wymaga trudności, cierpienia, nawet i śmierci, które zaprowadzi do ostatecznego zwycięstwa. Ojcze nasz, który jest niebeświęć imię Twoje, przykleństwo Twoje, bądź wola Twoje jako w niebie, tak i na ziemi. Plib nasz nasłuszno i daj nam się i prostyną prowadyn naci, jakim oprościłem ognę łatwiej naszym, nieumwody nas pokusu, ale wyzwał u nas i Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i odżywota od żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Bożo, się za nas grzeszna, w i w naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławioną od żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Bożo, się za nas grzeszna, Nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony obodź żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boże, módl się za nas w Rizach. Nyni w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona obodź żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boże, módl się za nas w Wody na dnie na śmierć naszej Amen. Zdrowaś Maryjo łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiona od żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, małyś na wzryście. naszej Amen. Zdrowaś Maryjo łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, małyś nas wzryście w ninieju godynu naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławioność między niewiastami, błogosławioność odwał od żywota Twojego, Jezus. Chwale Mał 그렇게 rosło, cudzołysze do nas Eckash. naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławioność między niewiastami, i błogosławiono od żywota Twojego, Jezus. Eta Mał ze mną wbicivy, chwała Nieny godna śmierci naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych. Nieny godna śmierci naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl za nas grzesznych nyni, w śmierci na naszej. Amen. O Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu, który na początku, po no czas na wieki wieczne. Amen. O nasz Luby, Jezusa, naszym, jak i Chrystusem, to w długim pokoju. Zaprowadź usi do Nieba, a osob dołoci, jakie najbliższe potrzebuje Twojego serca. Tajemnica piąta. Śmierć na krzyżu. Pan Jezus umiera w ogromnych cierpieniu, w ogromnej męce. I to jest ten niezwykły moment przejścia z tego świata do domu Ojca. Każdy z nas będzie przechodził przez bramę śmierci. Panie, daj nam łaskę dobrej śmierci. Dobrej, to znaczy, żebyśmy mogli pojednać się z Bogiem poprzez sakrament pokuty i pojednania, przyjąć namaszczenie chorych, które w tym momencie będzie tym ostatnim namaszczeniem. Byśmy mogli pojednać się z naszymi bliskimi i z wiarą, z pokojem, z modlitwą na ustach odejść z tego świata po to by otworzyć oczy w królestwie niebieskim. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie, imię Twoje, przyjdź to Twoje, bądź wola twoje jako w niebie tak i na ziemi. Daj nasz stoszne i daj nam dzisiaj. I nam propanę nasze, jakie my prościamy o dawajcie nam. I nie wódź nas w pokusę, a tylko spowolnaj łaski Bożej. pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, módl się za nas w w nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, módl się za nas w nyni i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiona wodzie twojego, Jezus. Święta Maryjo, Zdrowaś łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiona wodzie żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Boża, Najmię, wody na śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiona owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, z się za nyni i wody na śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiono owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl nas za Nynie w godzinę no śmierci naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaśś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, mate Boża, módl się za nas, śmiertelni. Nynie w godzinę no śmierci naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, ty między niewiastami i błogosławiony żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, mate Boża, módl się za Najni jej godzinę no naszej. Amen. Zdrowaś Maria łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc twojego, Jezus. Święta Maria Matko Boża, módl nas grzesznych. Najni no jej godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maria łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony twojego, Jezus. Święta Maria Matko Boża, módl нині в годину смерті нашої Амінь. О, Ойцу і Сину Духові Святому. Як було на початку, нині повсякчас і на віки вічні Амінь. О, наш любий Ісусе. Прости нам наші гріхи, захорони нас з вогню пекельного, запровадь усі душі до неба, особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. По Твоєму броню. Dzieci się Święta Boże Rodzicielko, naszymi krzyżwami raźnie nie gardzić w potrzebach naszych. Radź lepiej z lepszymi, radź nas zawsze Pannach Panna Chwariadna i Błogosławiona. O Pani nasza, Rządowniczko nasza, Pośredniczko nasza, Wydziewicielka nasza, Tenem swojemu nas po jednej synowiu, swojemu nas po jednym, swojemu synowiu nas zawsze nazwam. Za zmarłych wieczne poczywanie radź dać Panie. A i spoczywaj du wyczu. Amin. Nachaj Was błogosławić samochódny Boga, daci, Seny, Swifty Duch. Amin. Idic myremospodnim. Zapada zmbóg już świadu kołysanym. No jeden cień odfrunął nam jak ptak <laughs> panience swej, piosenkę na dobranoc Zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia I chociaż wnet ostatnie światła zgasną Opieka Twa rozproszy nocy mrok uśpionym wsiom, ukołysanym miastom. Maryjo, daj szczęśliwą dobrą noc i ludzkim snom błogosław dłonią jasną i oddal od nich cień codziennych trosk, a tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Maryjo, daj szczęśliwą dobrą noc, a komu noc czuwaniem jest niełatwy, na czas bezsenny siłę daj moc. I tym, co dzisiaj zasnął, raz ostatni. Mario, daj szczęśliwą dobrą noc. Zasypia świat piosenką kołysany. Odpłynął dzień, by wrócić już jutro znów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc. Piastunko moich najpiękniejszych snów.